Ja nazywam się Widomska Genowefa, mieszkam w Lipowicy dwanaście, lat mam sześćdziesiąt dziewięć. Tutaj z tyłu jest pastwisko i tam było kiedyś takie jezioro, nazywaliśmy Głębokie Jezioro. I dziadziuś opowiadał, że on jak jechał, bo to trzeba było przejechać przez to pastwisko koło tego jeziora, żeby dostać się do Ostrowa. I dziadziuś tam jadąc, mówi, wieczorem wracał i mówi, coś stanęły, konie stanęły dęba, tak dziadziuś mówił, i nie pojechały dalej. I, i ja widzę mur. Nie, nie ma nic, tylko mur i te konie stoją dęba. Ja się wystraszyłem, wszedłem z wozu i przeżegnałem się, pobłogosławiłem w imię Ojca i Syna i ten mur zginął i konie poszły dalej. To dziadziuś tak opowiadał właśnie tu na pastwiszku, że miał takie, yy, takie coś. Właśnie. A drugie na przykład, drugi dziadziuś ze strony mamusi opowiadał, jak tam koło Chęcin, co kapliczka jest taka, ona została tutaj, szosę wybudowała, a ta kapliczka tam została. I mo, mój dziadziuś owdowiał, żona jego umarła przy dziecku, a moja babcia zmarła przy dziecku i to dziecko zostało malutkie. I mamusia opowiadała, że zawsze jak to dziecko w nocy płakało, to mówi, że ja nie słyszałam, bo ja byłam młoda, więc spałam, tylko zawsze mówi tatuś, a mój dziadek opowiadał, że słyszał, to dziecko płacze, moment, spokój, dziecko przestało płakać i słyszał ssanie piersi dziecka, jak to dziecko ssie pierś i uspokoiło, uspokoiło się. Mimo że, mówi dziadziuś, siedział, ten tato jej siedział na tym i patrzył się, ale mówi, nic nie widział. Dziecko za spokojne, cichutko, tylko słyszał, jak tak buzią, wargami, jakby ssało coś, ale nie widział tej żony, nie widział, żeby coś. I to dziecko żyło jeszcze, mamusia mówiła, miesiąc czasu i zmarło. I dziadziuś tłumaczył, że ta matka przychodziła do tego dziecka nakarmić go. No i zawsze mówił, że takie dziecko, że to tak się powtarzało, że to takie dziecko nigdy nie będzie żyło, bo się już nieboszczkę, jak to mówią. I ono zmarło, to dziecko. To była mamusi siostra i faktem, Józia miała na imię, zmarła. A też dziadziuś opowiadał, jak jechał, bo mój dziadziuś jeździł do Chęcin, tam na cmentarz chyba je, mówił, że jechał na cmentarz i zeszło mu tam długo i wracał i koło tej właśnie, koło tej kapliczki, tam zaczęła mówić właśnie koło tej kapliczki, jak wracał, Mówi, patrzy, idzie, a mój dziadziuś lubił kobietki. Z, patrzy, idzie taka ładna kobieta owinięta w chustę, więc yy, dziadziuś, bo to było, nie, to było rano, to było świtkiem rano, o, jechał do Chęci. I widzi taką kobietkę, w takie jesionki były wcześniej, się nazywały takie chusty duże, to były takie jesionki nazywane. I była owinięta w tą chustę i szła. I dziadziuś skoczył z tej fury, zatrzymał konia, skoczył, mówi, złapę ją na furę. I doszedł, wziął ją tak w objęcia i nic mu nie zostało. Bardzo się wystraszył tego. To było koło tej kapliczki właśnie. Wystraszył się, wsiadł na konia, mówi, jakżem bacikiem konia pogonił, tak pojechałem szybko, bo tak się wystraszyłem.
A czy mówił, co to mogło być?
Dziadziuś twierdzi, że to była jakaś młoda kobieta, która zmarła. Właśnie yy, powiem panu, że jak ja pamiętam, to zawsze kapliczka była, ale nigdy mamusia właśnie nie mówiła. Wie pan, dużo człowiek tak, mamusia nigdy nie miała czasu, bo nas było sześcioro, nie miała czasu tak opowiadać, ciągle ta praca, bo to pole było. Właśnie tak dużo rzeczy nie wiemy o swojej rodzinie, powiem panu. I to jest właśnie złe. Yy, najczęściej to mamusia piekła raz w tygodniu, tak w sobotę ten chlebuś piekła, później upiekła ten chleb, później takie po, po płomyki robiła właśnie i pamiętam, jak to mi tak utkwiło, jak mamusia te podpłomyki upiekła, to tak czekaliśmy na te podpłomyki, bo było nas sześcioro, każdy musiał mieć ten podpłomyk. I wcześniej to chodziły takie, mama nazwała to dziady, takie ludzie biedni może powiedzmy, a to były nazwane dziady. I przyszedł ten pan i pamiętam, było sześć tych podpłomyków i mamusia mówiła tak, dajcie temu jeden. I żadne z nas nie chciało dać, no bo my mieliśmy. No i pamiętam, jak mamusia mówi, nie daliście podpłomyka, to ja mu dam cały chleb. No i mamusia mu dała ten chleb i poszedł ten dziad, bo my nie chcieli, bo my mieliśmy podpłomyki, to było dla nas bardzo ważne. I piekła też mamusia takiego, taki placek właśnie później wkładała ziemniaków tartych był i pieczony. No to był rarytas, raz w tygodniu mamusia to piekła. To było takie coś, że mm, na przykład ja sama to doznałam, będąc jako dziecko na odpuście w Brzezinach, bo to na odpuście chodziło do Łukowy, do Brzezin i byłam, pamiętam, w tych Brzezinach na odpuście i przyszłam podczas mszy świętej, zasłabłam, bardzo zasłabłam, leciałam przez ręce i pamiętam, mamusia mnie wzięła y, tam w kąt, bo tam jest blisko cmentarz, w kąt zdjęła majtki i mnie wytarła tymi majtkami i faktem dla mnie to pomogło, bo ja po prostu otrzepałam się, jak mamusia mówi, i ja to pamiętam.
A nie mówili, dlaczego tak się robiło, czy po co?
Mamusia twierdziła dlatego, że są złe oczy, że ktoś złymi oczami spojrzał i to dziecko cię na pewno, to było tak, że złymi oczami cię spojrzał. Nie powiem nazwiska, ale była taka pani, ona już nie żyje, to mówili, że ona czarowała.
No, że
Ale co, co ona w ogóle mówili, co robiła?
mówili na przykład, że tak, że rano wstawała przed wschodem słońca, szła na pole, szła, bo to się mówiło miedzą, szła miedzą i jakieś tam uroki robiła i zabierała y, sąsiadom, y, żeby im źle żyto na przykład rosło, a u niej lepiej. I chodziła w jakieś tam dni, na przykład najbardziej to podobno w Boże Ciało. Jak szła rano świtkiem, ja znałam tą panią, ale nie mogę powiedzieć. I, I to było, nawet jak zmarła, to było mówione, że mówi, to jej te czary wychodzą, bo, bo mówi, lało się z trumny, nie mogły jej pochować, mówi, to te czary. Ale to było
A co mówili, że się lało z trumny?
z, z ciała jej. Jak szła duża chmura, to moja mamusia brała, nazwana to krzyż, pasyjka taka, co stała, bo wcześniej to stało na stole pasyjka, Pan Jezus nazwała się to pasyjka. I tą pasyjkę mamusia zawsze wkładała w okno i obraz. Zawsze stał w oknie to, żeby uchronić dom przed piorunami. Jak burza bardzo duża była, nas było dużo, sześcioro, tatuś zawsze gdzieś w pracy był albo gdzieś. I mamusia zawsze brała takie, bo to nie było światła, pamiętam, lampy były na tym. I mamusia robiła takie ubrania, nam brała takie tobołki i byliśmy zawsze naszykowani, na łóżku siedzieliśmy nieraz w nocy, godzina dwunasta, burza idzie, a mamusia nas budziła, musielibyśmy ubrani siedzieć na tych łóżkach, a mamusia koło nas te tobołki, bo w razie jak piorun szczeli w dom, żebyśmy mogli uciec z domu. A nasz, mój dom rodzinny stoi jeszcze, on ma ponad sto lat. Także tam mieszka brat. On stoi, to był drewniany dom, więc mamusia mówi, jak szczeli piorun, to moment pójdzie wszystko. W tym starym domu z tyłu było wyjście, tak zwana komora była. I myśmy, jak mamusia poszła w pole, nas zostawiała, dom był od drogi zamknięte drzwi. I zobaczyła, któraś tam okna my zasłaniali, bo jeździły czarne wołgi po wsi. Czy to je, jak jechał samochód, to nie tak jak teraz to samochód jeżdżą, że jechał samochód i któraś tam krzyknęła czarna wołga, a myśmy zamykali dom. Z tyłu żeśmy wychodzili tylko się wysikać, żeby można było wyjść i siedzieliśmy dopóty, dopóki mamusia nie przyszła, bo czarna wołga jeździła i zbierała ludzi, dzieci.